Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z Genshin Impact na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku mamy dwa nowe banery, Raiden Shogun oraz Kamisato Ayato. Te postacie już posiadam, więc dzisiaj nie będzie do końca wishowanie po nową postać. Dzisiaj będziemy wishować na banerze z bronią. Trochę jest to takie, wiecie, ogólnie odradza się wishowanie na baner z bronią, bo jakby można sobie grać postaciami nawet gorszymi broniami i też będzie dobrze, ale chciałem dzisiaj zaszaleć i w końcu zdobyć jakąś pięciogwiazdkową broń. Na sam start zostaw łapkę w górę, będę ci bardzo wdzięczny, tu mamy pieska i mam nadzieję, że dzisiaj po prostu dopisze mi szczęście. W poprzednim odcinku wishowałem po Wanderera, no i się udało, ale też na odcinku tamtym wishowałem na tym banerze i teraz aktualnie na tym banerze z bronią mam, uwaga, uwaga, 55 PT. Tu w ogóle mam jeden Elegy for the End, ponieważ wishowałem na tym banerze i za pierwszym PT wyskoczył mi łuk, także miałem farta. Ja chciałbym zdobyć tą broń, ponieważ ta broń jest naprawdę cudowna, mi się podoba wygląd w ogóle tej broni oraz pasuje ona idealnie dla właśnie tej pani. Mam w sumie jej broń The Catch na Refinement 5, co sprawia, że w sumie nie potrzebuję niby tego Engulfinga, aczkolwiek no jeżeli się nie uda, to zdobędę broń dla Ayato, a jeżeli w ogóle się nie uda z tego zdobyć, ponieważ nawet jest szansa, widzowie, że mogę dostać nic z tego, tylko jakąś pięciogwiazdkową broń ze standardu, ale mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, więc o tym w ogóle nawet nie myślę. Wow, sorry, przepraszam. O nie, ucieka. O, zniknął. Zrobimy sobie już te strany przed odcinkiem, więc sobie je odbierzemy. Także warto je robić, widzowie, bo macie tutaj darmowe primogemki i tak dalej. No tu już nie ma primogemków, ale okej. A i w ogóle chcę tą zdobyć, ponieważ i brakuje mi jedna konstelacja, żeby mieć najlepszą konstelację, jaka istnieje, ponieważ ta konstelacja powoduje, że postacie, które mają elektro, zwiększa im się crit damage o 60%, więc do teamu z Raiden to będzie po prostu miazga, no jakby widzowie. Mamy troszeczkę primogemków, ale dobra widzowie, ja mam nadzieję, że się uda i dostaniemy szybciutko jakąś broń. Ja mam nadzieję taką. Dobra. Czterogwiazdkowe może być. Fajnie jakby coś fajnego wydropiło. Może jakaś postać, bo na weapon bannerze też jest szansa na jakieś tam bronie. Okej. Dwa razy po cztery gwiazdki. Co? Co się stało? Jak trzy razy po cztery? To jest naprawdę rzadkie, żeby dostać trzy razy broń czterogwiazdkowe pod rząd. Ja rozumiem, jakby to był jakiś przerwak, ale to mi się podoba. Okej, jakby. To jest naprawdę super. No nie, dobra widzowie, błagam, proszę, Engulfing, proszę. Błagam, jakby ta włócznia jest po prostu tak piękna. Ja mam w ogóle Staff of Home, która też jest bardzo dobra, ale bym chciał... Jest! Jest! Udało się, dobra, ej, coś za prosto, dobra. Coś tu jeszcze będzie, okej? Może drugi, druga. O, ta broń, chyba jej nie mam, nie wiem, albo może mam, ale... Nie wiem, dobra widzowie, coś jeszcze drugiego, dawaj, dawaj. Dawaj teraz miecz dla Ayato, dawaj, dawaj. Nie no widzowie, udało się.
<laughs> Super! Jezu, ta broń jest tak mega dobra. Nie no, ona jest cudowna. I widzicie, nie miałem tej broni jednak. No, czy ona jest dobra, to nie wiem, ale jest nowa, więc chociaż coś. No i co, udało się na chyba 70, no jakimś tam którym wishu, więc całkiem spoko. Mam jeszcze dużo primogemów, także jest elegancko, widzowie, no widzowie, no i co? Ale to jeszcze nie koniec wishowania. Jezu, jak ja... Podoba mi się w ogóle wygląd Staff of Home i teraz ta broń jest po prostu też mega, mega cudowna. Nie no, ona jest super. A broń tak idealnie pasuje do tej postaci. No naprawdę, jestem zachwycony, że się udało. Ale to nie koniec, widzowie, musimy zaszaleć, ponieważ no, za prosto. Także widzowie, na tym banerze mamy Kujou Sarę i ja chcę zdobyć konstelację jedną, tylko jedną. Jaki mam tutaj PT? A jak przegram, no to przegram. Zobaczmy, zobaczmy, co będzie. Dobra, zaszalejemy, niech będzie. Błagam, błagam, błagam. Nie! Co? Co? Nie! Co się... Nie! Nie ma opcji! Co? Co się stało? Widzowie, ja chcę przegrać na Tighnariego, ponieważ on jest teraz w standard puli i jakby... On jest mega, mega fajny, więc jakbym na niego przegrał, to bym się cieszył, bo bym miał wtedy gwaranta i bym... Okej, dobra widzowie, dostałem Sayu. Co teraz będzie? Albo Raiden, albo coś ze standardu. Co to będzie? Co to będzie? Nie, ja nie wiem, jestem w szoku. Jest! Jest! To jest! Dobra, nie! Nie! Co jest? Jeszcze ona! Co? Co to się wydarzyło? Dostałem Tighnariego, którego chciałem dostać tak po prostu, żeby mieć, żeby go dostać po prostu, żeby mieć go z głowy i dostałem jeszcze jedną konstelację do Kujou Sary, którą potrzebowałem. To jest najlepszy odcinek, ja to mówię już trzeci raz pod rząd. Ja nie wiem, widzowie, mam teraz jakiegoś turbo farta i widzowie, mimo że przegrałem, to jakby wygrałem, bo dostałem nową postać, którą chciałem i teraz mam gwaranta na nowy banner. Nie no, Tighnariego za bardzo nie lubię, jeżeli chodzi o gameplay, to już mówiłem już wiele razy, ale ogólnie jego wygląd mi się podoba i w sumie jest to postać Dendro, taki mini Dendro DPS-ik, także nie mogę narzekać, nie? Nie mogę narzekać i to, ja nawet nie wiem, jaką miałbym dać mu broń w sumie, bo ja nie znam się, nie? Jakby ja mam LG for the End, nie wiem, czy on dla niego jest dobry, nie mam pojęcia, mam Amos Boa, no nie wiem, nie wiem. Ostatnio coś mi dobrze idzie. No i teraz widzowie mam gwaranta, a ja jedyną postać, którą aktualnie mega, mega potrzebuję, jest Yelan, a ona prawdopodobnie będzie miała swój powrót niedługo. Fajnie byłoby ją dostać na 100%, ale też będzie nowa postać pięciogwiazdkowa, Alhaitham. I w sumie nie wiem, czy po niego wishować, bo po części jest on git, ale w sumie jakoś mnie tak nie zachęca strasznie, nie wiem czemu, ale jakoś skoro udało się wszystko zrobić jakimś cudem, no to lecimy upgrade'ować tutaj naszą nową włócznię dla Raiden. I właśnie, kurde, przecież odblokowuje mi się teraz konstelacja szósta. Nie no, nie no, widzowie.
Naprawdę, Genshin mnie w końcu posłuchał. Nareszcie mnie posłuchał. Dostałem Monę w poprzednim odcinku. Jeżeli chodzi o Monę, to mam na talent 8 bursta. Jeszcze nie ogarniałem jej, jeżeli chodzi o jakieś rekordy, bo jakoś nie miałem na to czasu i ochoty, więc jeszcze tam jej nie ogarniałem. Ale chyba na nią tą broń, ta broń jest całkiem spoko, daje się jakieś tam artefakty, na przykład instruktor i się robi rekordy, tego co wiem, ale mogę się mylić. Myślałem, że trafię ten miecz na Ayato i będę troszkę taki zawiedziony, chociaż też nie do końca, bo wiecie, no jednak ta broń dla Ayato jest mega spoko, aczkolwiek nie jest mi aż tak potrzebna, bo nie gram tak dużo Ayato, w sensie wystarczy mi broń, którą mam aktualnie na nim, a jeżeli chodzi o Raiden, to teraz, no teraz ona będzie po prostu tutaj ciachać wszystko, mi się wydaje, nie? Nie wiem, ile się da, bo nie wiem, na ile mam materiałów, ale mi się wydaje, że jednak mam wystarczająco, żeby sobie go ulepszać, a jednak nie mam. Aha, to potrzebuję, no dobra, no dobra. Ale jestem zaskoczony akurat z tym Tighnari, naprawdę, ja byłem pewny, że go nie dostanę tak szybko. I się udało, widzowie, więc teraz ostatnia postać ze standard baneru to jest Jean, której w sumie tak naprawdę nie chcę, jakby dla mnie ona nie jest jakaś turbo najlepsza, ponieważ jakby mam Kazuchę i on mi zdecydowanie wystarcza, więc jakby możesz przyjść, Jean, ale w sumie nie musisz, jakby nikt nie będzie płakać. Przepraszam cię, Jean, ale po prostu jakoś... Dobra, zlewelujemy sobie Tighnariego na level 20 i dostaniemy sobie Wishka za Ascent, także sobie go tutaj zrobimy, sobie odbierzemy i zobaczymy. Nie no, jakby coś jeszcze wypadło ze standardu. Mam 9000 primogemów po tym samym otwieraniu. Jakby ja nic nie otworzyłem, dosłownie. Naprawdę, dużo się nie zmieniło, jeżeli chodzi o mój stan konta, więc... I mam jeszcze 53 star glittery, co daje nam, widzowie, 10 wishy darmowych, nie? Tak po prostu. Także zobaczymy sobie nowy event, ponieważ jest powtórka eventu z kiedyś, już ten event kiedyś był, ale jest to chowany w Genshin Impact, tak, jakby jest taka minigierka w Genshinie, także sobie zagramy jedną rundkę. Dobra, jestem po stronie tutaj chowających się niestety, a szkoda, bym chciał w sumie tutaj zagrać jako Hunter. Grałem przed odcinkiem jedną mapę jako Hunter i w sumie słabo, słabo mi poszło troszeczkę. Dobra, mamy 30 sekund na schowanie się, widzowie. Jestem tutaj, gram jako Tighnari. I tutaj na E mogę się zmieniać właśnie w te trzy rzeczy. Tak, i dobra, musimy gdzieś się schować. O nie, nie mogę tutaj, kurde. Gdzie mam się schować, widzowie? Nie, ja tutaj zaraz przegram to. Nie no, nie chcę być tym. Tym będzie lepiej, tym będzie lepiej. Tylko kurde, tu jest, o ja, tragedia tu jest, widzowie. No przecież tutaj jest to niby spoko kryjówka, ale jeżeli mnie znajdzie, no to kaplica będzie wiedzieć, że to ja jestem tym czymś, tym dzbankiem, więc może być problem, nie? Jestem też na granicy mapy, także kurde, ja bym gdzieś poszedł indziej. O Jezus, co ja zrobię? O Jezus, dobra, ja się wracam jednak, chociaż nie no, ta kryjówka jest słaba. Chociaż żebym pierwszy nie odpadł, to będzie super, nie? Bo jak się pierwszym odpala, to tak trochę słabo. Okej, tutaj chyba jakiś gracz tutaj jest, bo się rusza ten dzbanek. <laughs> Gdzie ty możesz być?
Chwila, chwila, tylko tak wiecie. Dyskretnie Nie, nie, no kurde, ej, no gdzie ona była? Gdzie ona była? No nie, ej, na drzewie gdzieś się schowała i mnie zauważyła, no kurde, no. Ale w tym chowanym jest taka dziwna rzecz, widzowie, że można dostać jakiś taki efekt, dzięki któremu możesz w ogóle znaleźć gracza. Ty ktoś się tego... Halo, co tu się dzieje, ej? O nie, złapała go. Kurde. Dobra, jeszcze jeden gracz został. Gdzie on może być? Jeszcze minuta do końca. Czy ty to znajdziesz? No nie wiem, mam nadzieję, że nie. Bo jak ona nie znajdzie, to tak naprawdę wygrywam grę, bo jakby jestem chowającym się i wtedy jakby chowający wygrają, więc jeszcze nie cała minuta została, nie znajdziesz go, nie ma takiej opcji. Nie! Jak go znalazła? Kurde, no nie. Dobra, tym akcentem kończymy ten odcinek, naprawdę jestem mega szczęśliwy. Jestem po prostu zaskoczony tym, co się wydarzyło. Naprawdę, mega super odcinek, mi się to podoba. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się... Aha, kto to? Nie dzięki. <laughs> Do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!